Dzień dobry Państwu, witam dzisiaj wtorek, 19 dzień września i kilka naszych tutaj lokalnych spraw. No, okazuje się, że mamy jakąś wojenkę między Indiami a Kanadą na tle Sikhów. Już wcześniej były takie doniesienia, no zresztą to sprawa się ciągnie od dawna, bo przecież tutaj z Kanady miał miejsce największy zamach terrorystyczny w historii tego kraju, czyli wysadzenie w powietrze w pobliżu brzegów Szkocji Boeinga 747 indyjskich linii lotniczych lecącego do New Delhi. Ale podobno podczas tego szczytu G20, który miał teraz miejsce w Indiach, no, Hindusi bardzo źle potraktowali naszego premiera i tam go poprzeciągali po różnych nieprzyjemnych sytuacjach. Na dodatek mu się jeszcze zepsuł ten samolot, nie mógł wrócić, musiał tam zostać dłużej. Jakoś ograniczono jego ruchy wtedy, tak przynajmniej różne takie plotkarskie telewizje donosiły i również te plotkarskie telewizje donosiły, że ponoć w samolocie tym kanadyjskim znaleziono narkotyki, co oczywiście nie zostało to w żaden sposób potwierdzone. No ale widać, że po stronie hinduskiej jest duża obraza. Zresztą ja się nie dziwię, no bo sądząc po wyczynach naszego premiera z wcześniejszych wizyt, jak choćby to przebieranie się w hinduskie stroje narodowe jakiegoś pana młodego i tak dalej, no to widać, że to człowiek nie jest poważny. No ale premier wrócił tutaj i od razu zaczął tam grzebać w starych sprawach i okazało się, że wczoraj to ogłosił, to Indie maczały palce w zamordowaniu jednego z prominentnych przedstawicieli diaspory sikhijskiej u nas tutaj w Kanadzie. No sprawa poważna. O tyle dająca do myślenia, że wcześniej, wtedy jak to miało miejsce, RCMP prowadziła jakieś tam niesamowite dochodzenia i uznała, że nie, tak nie było, że Indie nie maczały tych palców w tym morderstwie. Chociaż oczywiście no, wieść gminna niosła, że tak. Dlaczego tę sprawę wyciągnięto? No, czy nie dlatego, że premier nasz poczuł się po prostu dotknięty, obrażony i to są jego jakieś własne egoistyczne wojenki. Nie zdziwiłbym się, biorąc pod uwagę diagnozę, którą wystawił Trudeau nasz znany psycholog kliniczny Jordan Peterson, który powiedział, że jest po prostu narcyzem i to jest w bardzo dużej części narcystyczna polityka, to co on robi. Po prostu lubi być tam lubiany, poklepywany, doceniany, no i być tym aktywistą, jakim jest. Oczywiście z drugiej strony ujmowanie się za Sikhami, pomijając już całą sprawę ruchu niepodległościowego, separatystycznego sikhijskiego, bo to tutaj Hindusom głównie chodzi, który ma miejsce w Indiach, no to na użytek wewnętrznej polityki kanadyjskiej jest zajęciem czy pociągnięciem troszeczkę ryzykownym, bo o ile Sikhowie są silni i rzeczywiście no, pokazali, że są w stanie umieścić, nie wiem, mają chyba 12 posłów federalnych, a ich diaspora jest na przykład tak samo liczna jak nasza polska, czy nawet chyba mniej. A proszę, tak są aktywni politycznie, czyli wiedzą, jak tutaj się te klocki przesuwa i w co uderzać, żeby mieć efekt. W każdym razie Hindusów jest tutaj też bardzo dużo. No i jest to przenoszenie tego całego konfliktu na nasz grunt kanadyjski, co chyba jest ostatnią z rzeczy, jakiej tutaj potrzebujemy. Kolejna sprawa związana z premierem, i mówiłem już o tym, że wezwał na dywanik tych dyrektorów chyba 5 głównych sieci supermarketów, bo znów, proszę Państwa, wzrosła nam inflacja. Jest to bardzo niepokojące. Inflacja była 4%, a jeśli chodzi o żywność, jeszcze więcej, chyba 6% w stosunku rocznym. Mówię o sierpniu. I jest to zły znak, no bo to powoduje, że bank centralny dalej z inflacją walczy, czyli no, na razie ostatnio się powstrzymał od podnoszenia stopy procentowej, ale teraz może tę stopę procentową podnieść. Więc no, byłoby to niemiłe, no bo znów to ma niesamowite skutki ekonomiczne. Już Bank of Montreal, który finansował pożyczki na samochody, które były załatwiane przez dealerów, to znaczy, jeżeli idziemy do dealera, kupujemy nowy samochód, to oni nam załatwiają pożyczkę, finansowanie no to właśnie tutaj był Bank of Montreal, którego ekonomiści stwierdzili, że nie zamykają ten wydział, bo im się nie opłaca, dlatego że jest tak dużo ludzi, którzy nie spłacają tych pożyczek za nowe samochody, czyli muszą odpisywać te banki ten kredyt. To jest bardzo niepokojący wskaźnik. No i nasz premier Trudeau właśnie wezwał na dywanik tych dyrektorów sieci supermarketów I żąda od nich, co oni mają zamiar zrobić, żeby ceny były mniejsze. Ja się pytam, co premier ma zamiar zrobić, żeby ceny były mniejsze, bo przecież wprowadził tyle podatków, jest podatek węglowy, jeszcze teraz rolnicy będą gnębieni jakimiś rzeczami tam od emisji azotanów, to po prostu podraża produkcję. Jest to absolutnie administracja, która jest antybiznesowa. No a tutaj nam oczywiście rzuca przed oczy płachtę, żebyśmy tym firmom zazdrościli, bo oni, proszę pana, to oni zarobili 3 miliardy dolarów tam w jakimś roku. No tak, ale mieli 80 miliardów obrotów, no to 3 miliardy dolarów na 80 miliardów obrotów, to wychodzi, że ten zysk jest 3%. Czy to jest duży zysk z przedsięwzięcia biznesowego? Coś mi się wydaje, że ci marksiści kubańsko-podobni, którzy nami rządzą, rzeczywiście uważają, że należałoby to znacjonalizować, tę dystrybucję żywności, wprowadzić jakieś państwowe sieci, co będzie kolejną karkołomną, no, straszną rzeczą, która jedynie nas wszystkich obciąży kosztami jeszcze tego rodzaju przedsięwzięć, bo wiadomo, że jak się państwo za coś zabiera, zwłaszcza państwo kanadyjskie, to robi to, zwłaszcza w obecnych czasach, niesamowicie nieskutecznie, tylko mamy do czynienia z rozrostem biurokracji. Tak więc no, strach się bać, bo rzeczywiście to idzie w stronę takich marksistowskich rozwiązań. Zresztą ten wokizm, który się rozlewa w Stanach Zjednoczonych, nie jest lepszy. Bodajże w Chicago tam też miały być jakieś takie spółdzielcze, społeczne supermarkety. Nie wiem, na jakim to jest etapie, ale chyba coś, pomysł im nie wyszedł i umarł. W każdym razie mówiłem o Sikhach. U nas też jest bardzo duża społeczność muzułmańska i też jest zorganizowana. I proszę Państwa, i dzięki Panu Bogu, dlatego że oni się przeciwstawiają temu, czemu my katolicy, ani chrześcijanie, pomimo naszych przekonań gdzieś tam głoszonych przy piwie albo w kuchni, no nie robimy, nie przeciwstawiamy się temu całemu genderyzmowi, który jest obecny w szkołach i której to ideologizacji poddawane są nasze dzieci. A muzułmanie tak. I oczywiście chodzi im o szkoły publiczne. Jutro jest wielki marsz od godziny 9 rano również tutaj w Mississaudze przed City Hall, ale też w Toronto, ale też w Hamilton, ale też w Ottawie. No i kto występuje przeciwko temu marszowi? Związki zawodowe, no bo to są ci głównie ludzie, którzy trzymają władzę w szkołach i to są ci głównie ludzie, dzięki którym nasze dzieci wychodzą na matołów, dlatego że te związki zawodowe naprawdę nie pozwalają nauczycielom uczyć. Jest to tak zorganizowane, żeby związki rosły w siłę, nauczycielom się żyło w miarę dostatnie, chociaż tam zaciskać muszą zęby, no ale cierpi na tym młodzież, cierpią na tym dzieci, pomimo tego, że szkoły są niesamowicie dobrze futrowane pieniędzmi. Oświata jest droga w Kanadzie.
Cały czas mówię oczywiście o bonie edukacyjnym jako najlepszym rozwiązaniu, ale właśnie związki zawodowe by to wyłożyły. To są olbrzymie związki zawodowe pracowników publicznych, którzy po pierwsze mają właśnie tę agendę ideologiczną, a po drugie mają też agendę polityczną i futrują różnego rodzaju partie polityczne i są bardzo agresywni w swoich poczynaniach politycznych do tego stopnia, że ma być właśnie ten protest jutro organizowany pokojowy przez muzułmanów z dziećmi, a oni planują kontrmanifestację i to ma być tam tak zwany shaming, czyli jak gdyby mają, nie wiem, spisywać tablice rejestracyjne. W sieci się ukazało całe nagranie, gdzie tam na Zoomie ci ludzie sobie mają taką nasiadówkę i zastanawiają się, jak dokuczyć tym, którzy będą protestować. No to są właśnie, tak się to kończy, jak kraj jest rozszarpywany przez lobby, grupy interesów, a nie ma tej troski o dobro wspólne, która nam wszystkim powinna przyświecać. Także, proszę Państwa, zastanawiam się tak na koniec, dlaczego premier Trudeau ma takie pretensje o te zarobki dla tych wielkich supermarketów, a jakoś te firmy farmaceutyczne uchodzą jego uwadze, które futrował miliardami naszych pieniędzy. Może tutaj by znalazł jakieś oszczędności, bo przecież wyszło na to, że cały ten interes szczepionkowy, no to o kant tyłka potłuc, bo właśnie te szczepionki są teraz tłuczone i wylewane do ścieków. Czemu ich tyle pozamawiał? Dlaczego nie było jakichś dobrych klauzul w tym wszystkim? Dlaczego działał na wariata w tym czasie? Ktoś mu tak kazał, czy to on sam z siebie? To by trzeba było wyjaśnić. Może by jakaś komisja to wyjaśniła, dlaczego to państwo jest w ten sposób obciążane, to państwo. No my wszyscy jesteśmy w ten sposób obciążani, jesteśmy biedniejsi właśnie przez to, że płacimy te miliardy również za te szczepionki. I gdyby tak na dobrą sprawę tutaj popatrzeć na ręce, a nie tym, którzy sprzedają nam żywność, bo umówmy się, żywność może w Kanadzie sprzedawać każdy, prawda? I też mamy różne możliwości poza supermarketami dotarcia do jedzenia. Na razie jeszcze i miejmy nadzieję, że tak będzie dalej. Ale jeśli chodzi o szczepionki, no to nie, to był monopol, prawda? To państwo obstalowało to wszystko i to zapłaciliśmy przez nos. Czy to nie jest przyczynek do inflacji? Czy to nie jest przyczynek do naszej biedy? Może by tak premier Trudeau zamiast szukać winnych wszędzie dookoła, po prostu przystawił sobie do własnej buźki lusterko. Tylko że no, chyba niestety on je przystawia tylko wyłącznie po to, żeby się zapytać, kto jest najpiękniejszy na świecie. Tyle na dziś, mówił Andrzej Kumor. Do następnego razu.